A kto rano wstaje? No kocie, dokończ. Weź coś powiedz.
Nie, dzisiaj nie wstaję na razie. Jest za wcześnie.
Za wcześnie? Jesteśmy w Surke.
Seven day after uh, the day of Namche Bazaar acclimatization.
Bel już poszedł. Bela się szykuje.
So you add one day of acclimatization to Namche Bazaar plus the day of today.
Geralt ustala trekking. Anka jest prawie gotowa.
thirteen, uh, an hour way back.
Almost. A ja tak sobie gadam.
That we need to add.
Jak dziad do obrazu.
Jak dziad do obrazu. Słuchajcie, hałas tu jak pod lotniskiem w Pyrzowicach. Tam u góry chyba lotnisko w Lukli, bo tu cały czas coś startuje, ląduje. Anka się przebiera. Belka nadchodzi. A ja sapię jak koń. I tak to... I tak to właśnie mamy. Zbliżamy się do pierwszego ładnego mostku. Proszę bardzo. Co tu widać? Taki mostek mamy. Piękny. Nawet z flagami. Anka, pierwszy mostek.
Okej.
Ha, ha, ha. Uuu, jakie piękne widoki, zobaczcie. Tak się tu idzie. Anka z tyłu. Tu się dzieje, co tu się dzieje. Jeden za drugim leci. Jeden ląduje, drugi startuje.
Jaki wielki młynek! Idę nim zakręcić.
A Bel miał być.
No a ten jeden też tam wcześniej kręcił i tylko guma po nim pozostała. Przyszliśmy do zbiegnięcia dwóch szlaków, jeden z Lukli, a ten dołu nas to z siurkę leci.
Hello.
I jesteśmy. I co? Zaczyna się, nie?
Zaczyna się.
Zaczyna się tłok.
Fajnie było, ale się skończyło.
Szersze drogi.
Where are you going?
Um, yeah, we were supposed to.
It's okay.
No a dzisiaj mamy prawdziwe jaki. Wczoraj szły muły i też tak pięknie dzwoniły butlami gazowymi, a dzisiaj dzwonią sobie jaki.
Why? Why?
No one hundred, tu na, na sępów się.
<laughs> Give me, give me one, one, one reason, good
Five hundred.
One thousand,
reason.
Okay.
two thousand,
Okay.
Yeah.
five thousand
Okay.
Okay.
and twenty.
Ah.
Daj tabelka dziesięć, idziemy.
Twoje jest to.
Chłopaki przycięli bułę, idą dalej. See you.
Bye bye.
Bye bye. Money, money. Rupia, dolar, euro, everything, you know.
Bye bye. Co?
Wyskoczyliśmy z kasy. Przechodzimy przez most. A za nami jaki zasuwają.
Jak, jak?
Zobaczcie, jak powoli sobie fajnie idą. Się wskakuj do środka zakręcić młynem. Co? Ciężki? O, widzisz, jak pięknie. No idziemy, to jesteśmy, Gerard, w Padding.
Paddington, misia.
U misia Paddingtona jesteśmy w Padding, otwieramy browara i pijemy.
Nie no, należy się jak w sobotę, nie?
Należy się, należy się. Dwa dni nic, nic, nic.
Nic, nic, nawet kropka.
Wiem, że masz patrzeć, wyszedłem na trzy sekundy do sracza.
Ale tylko powiedziałeś, wszedłeś, patrzę, a co, co tutaj w ogóle, nie? Leżeć?
Wyczucie czasu, ja, ja wyczucie czasu. Cze?
Słuchajcie.
Eee.
Ile już idziecie dzisiaj?
O, od trzeciej rano.
Bo ja już mam dość.
Trzy godziny.
No i właśnie, wszyscy się zjechali. Idziemy teraz na kawę. Tworzymy już tutaj sporą grupę Polaków dążącą do Namcze Bazar. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Jak morale?
Bardzo wysokie.
Morale bardzo wysokie. Pniemy się do góry prawie jak w Dolomitach.
Piękny kolor wody, naprawdę.
Belka ruszyła przodem z Gerardem. Woda szmaragdowy kolor. Drugie piwo wypite. Możemy iść dalej.
Hmm. Co tam robisz?
Wydaję pieniądze na głupoty.
Na przykład?
Na dziewczyny.
Na dziewczyny wydaję pieniądze.
<laughs> Mają być tam na górze.
No.
Nie, nie, absolutnie nie, nie. Rozsądek, odpowiedzialność.
Pokaż tam, o, o, odsuń się, bo żeby było widać, o co chodzi.
Opłata do gminy.
Opłata gminna.
Ale nie tutaj, w drugą stronę. O, Krzysiek, odsuń się, Krzysiek, trochę, bo tam jest za tobą jest taka, y, o, informacja, o.
Tak.
Ja.
Tak, tourism ticket, check in.
Information.
Check out.
Check in? Check in.
Okej.
Tak, tak.
No to płać, płać. Ile zapłaciłeś?
Całe życie tylko płacę. No
Ile?
Dwa tysiaki, dwa tysiaki za twarz.
cztery tysiące trzeba zapłacić za dwie osoby. Bela płaci.
Dwa tysiące za twarz, tak?
Bela ma zniżkę za...
Ja dostaję, ja tysiąc pięćset, bo mam ten.
Ja, że blondynką jestem, to płacę tylko
Bela ma zniżkę za różowy
A Bela to w
tysiąc.
kolor.
ogóle, Bela, Bela free.
Bye bye.
Ze względu na to, że tu mamy live music i Gerard postanowił zatańczyć salsę dla was. Gerard, rusz biodrem.
Nie, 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 nie.
No, jaki wstydliwy, patrz jaki artysta, to jest prawdziwy artysta. Nie, nie, nie da się, nie daj się prosić.
Już, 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 już.
Nie daj.
Byliśmy.
No.
Tak jest tutaj.
Bela tam jakieś dziecko garniała.
Taki wodospadzik nam tu spada z nieba.
Jak to wodospad.
Jak to wodospad, razem z flagami.
<laughs>
Jaką ładną wystawkę mają. Takie okoliczności przyrody piękne, zobaczcie sami. A za rogiem wodospadzik. A tutaj ktoś zmieniał krzesła po sezonie, no i są. My cały dzień wypiliśmy dwa browary, zjedliśmy oporowo ciasteczek i jesteśmy w Monjo.
W Namaste Hotel and Lodge. I tu się kończy na dzisiaj nasza przygoda. Wszyscy dotarli? Everybody happy? Everybody happy?
Yeah, very happy.
Very happy. Everybody happy. Dobra, ładujemy się do naszej dziupli.